Załóżmy, że mamy dwukrotną obniżkę o dwadzieścia procent i teraz pytanie, czy ta obniżka oznacza jednorazową obniżkę o czterdzieści procent. Nasza pierwotna cena towaru wynosi x. I teraz jeżeli obniżamy ją o dwadzieścia procent, no to mnożymy tą cenę razy osiem dziesiątych. Jeżeli ponownie obniżamy już tą cenę, którą mamy, znowu o dwadzieścia procent, no to ponownie chcemy obliczyć osiemdziesiąt procent już tej ceny. Czyli znowu mnożymy to razy osiem dziesiątych. I w konsekwencji wyjdzie nam sześćdziesiąt cztery setne x. Zobacz, na początku mieliśmy x, czyli jakby nasze sto procent, a w takim razie zero przecinek sześćdziesiąt cztery x to jest sześćdziesiąt cztery procent z tego x. Czyli jeżeli odejmiemy od stu procent sześćdziesiąt cztery procent, to wyjdzie nam trzydzieści sześć procent. Czyli możemy napisać, że dwie kolejne obniżki o dwadzieścia procent oznaczają jednorazową obniżkę o trzydzieści sześć procent.
Jeżeli film Ci się podobał i chcesz zobaczyć inne, zaobserwuj ten kanał po więcej. A jeżeli chcesz uczyć się razem ze mną, zapraszam Cię do moich kursów na moją stronę paulina od matematyki kropka com.